Wniosek został złożony 20 kwietnia. Tak naprawdę najczęściej w takiej sytuacji w połowie maja, pod koniec maja już moglibyśmy zbierać. Cześć piękny. Cześć, witajcie serdecznie. Oglądacie to 12 lipca, czyli w moje 32 urodziny. No i z tej cudownej okazji postanowiłem, że zrobię wam i sobie prezent, a mianowicie odpowiem wam tutaj na YouTubie, bo robiłem to już wcześniej na Facebooku czy na Instagramie, na takie najbardziej popularne pytanie, a dokładnie: hej Mestosław, co tam z ustawami konopnymi? Hej Mestosław, co tam z inicjatywą obywatelską Wolnych Konopi? No i takie pytanie dostaję dziennie kilkanaście, kilkadziesiąt razy, więc pomyślałem, że nagram taki filmik, gdzie wyjaśnię mniej więcej, jak wygląda obecnie sytuacja, no bo oczywiście na ten temat na przykład rozmawiałem z Unboxalem u niego na kanale 20 kwietnia, potem jakoś pod koniec maja było to też opublikowane na moim kanale, nasza rozmowa, gdzie chyba z pół godziny rozmawialiśmy o tym, co się dzieje z ustawami konopnymi, ale wiem, że nie do każdego z was to dociera, więc taki krótszy film na pewno też się przyda. No i najważniejsza sprawa jest taka, ustawy konopne zostały złożone 20 kwietnia zgodnie z planem. Może nie był to do końca dobry moment, no bo rzeczywiście wtedy mocno koronawirus hulał. Jakoś miałem wrażenie w ogóle, że media niespecjalnie się tym tematem zainteresowały, co było oczywiście dla mnie jako dla aktywisty bardzo smutne. Widziałem, że pojawiło się coś na Polsat News i w różnych portalach internetowych, ale no niespecjalnie media się przejęły czymś takim, co jest słabe i uważam, że polskie państwo, polscy dziennikarze troszkę tutaj nawalili. No ale może rzeczywiście to nie był dobry moment, może jakby to wyszło teraz w czerwcu, w lipcu, może by było lepiej, ale z drugiej strony rozumiem posłów z Parlamentarnego Zespołu do Spraw Legalizacji, dlaczego zrobili to 20 kwietnia, no bo ten termin był obiecany. Jestem pewien, że większość z was, jeżeli posłowie by nie dotrzymali słowa, jeżeli by nie opublikowali tych ustaw, to byście pisali wtedy w internecie, że posłowie nawalili, że w ogóle nie warto ufać politykom, więc no niestety to tak wyszło. Ale myślę, że najważniejsza sprawa jest taka, że te ustawy zostały przygotowane, że zostały złożone, że te projekty są konkretne i naprawdę są bardzo fajne i tu bardzo się cieszę, że udało się przyjąć takie rozwiązania, że właśnie do 5 gramów można posiadać, do 10 gramów jest mandat. Ja tu widzę mnóstwo zalet takich rozwiązań, także związanych chociażby z uprawą medycznej marihuany w Polsce, czy z podniesieniem limitu THC w konopiach przemysłowych. Te wszystkie rozwiązania są fajne i fajnie jest, że w końcu jesteśmy w Polsce na takim etapie, że mamy przygotowany pakiet kompleksowych rozwiązań, kompleksowych ustaw, które jedynie wystarczy przyjąć. No i oczywiście system jest powolny, wszystko zajmuje sporo czasu. Jeśli teraz tutaj powinienem Wam wyświetlić taką informację ze strony Sejmu, bo to też najważniejsza sprawa. Wszystkie takie informacje możecie znaleźć na stronie Sejmu, po prostu jak wyglądają prace legislacyjne. Więc te ustawy zostały złożone, zostały one skierowane do wielu, wielu, ale to wielu konsultacji, a także właśnie notyfikowane, czy są zgodne z prawem Unii Europejskiej, to jest trochę absurdalne, no bo są, ale to wszystko po prostu przeciąga czas. Dla wszystkich osób, które uważają, że jeżeli ktoś opublikuje ustawy, złoży do laski marszałkowskiej 20 kwietnia, no to 21 kwietnia one zostaną przyjęte, nawet czy tam 20 maja. Takie rzeczy się zdarzają bardzo rzadko, tak praktycznie takie kilkumiesięczne wprowadzanie ustaw, czy krótsze jest tylko w jakichś wyjątkowych sytuacjach, chociażby związanych z koronawirusem, albo w sytuacjach, kiedy partia rządząca bardzo chce coś wprowadzić i piszą ustawę na kolanie, potem to przegłosowują, potem jeszcze mają na przykład swoją większość w Senacie i Senat to przyjmuje bardzo szybko, prezydent podpisuje i tak takie ustawy mogą przyjść bardzo szybko. W przypadku ustaw konopnych, które zostały złożone przez posłów opozycji, tak naprawdę ten proces może być bardzo długi i musimy się przygotować bardziej, że to nie jest sprint, a to jest raczej maraton i to nie jest do końca kwestia kilku miesięcy, ale może kilkunastu miesięcy, a może tak naprawdę kilkudziesięciu miesięcy, czy może będzie trzeba czekać na kadencję kolejnego Sejmu i wtedy dopiero w przyszłym Sejmie będzie można to przegłosować. Ja przez cały czas, i tutaj też bardzo ważna sprawa, nadmienię od razu, jeżeli chodzi o to, że jestem ekspertem społecznym w Parlamentarnym Zespole do Spraw Legalizacji i wszystkie działania, które tam podejmowałem i też także wizyty w Sejmie, także tutaj konsultacje, no to za to wszystko ja nie miałem żadnego wynagrodzenia. Robiłem to społecznie i bo spotkałem się też z komentarzami po prostu, że aktywiści <laughs> wzięli pieniądze i teraz siedzą cicho i nic więcej nie robią. Nie, nie, to wszystko było za darmo, więc tutaj od razu w tym miejscu także podziękuję bardzo serdecznie wszystkim osobom, które wspierają mnie na Patronite, a także tutaj wspierającym na YouTubie. No to tak naprawdę dzięki Wam też takie wszystkie moje akcje i działania były możliwe, więc tutaj nie było żadnych rządowych pieniędzy w tym temacie. No i najważniejsze, ja będę po prostu dalej robił swoje, też tutaj na kanale edukował w tym temacie. Robię teraz wakacje sondy uliczne, bo chcę sprawdzić, czy jest poparcie Polaków dla takich rozwiązań, co oni myślą na ten temat, a także będę rozmawiał dalej z politykami. Ostatnio rozmawiałem z politykiem Koalicji Obywatelskiej, Frankiem Starczewskim z Poznania, więc też bardzo pozytywnie się na ten temat wypowiadał. No i po prostu będziemy musieli zwiększać grono osób, grono polityków, którzy popierają ten temat. Trzeba pozyskać oczywiście większość do tego. Trzeba też namówić tutaj parlamentarzystów rządzących, marszałek Sejmu dokładnie, żeby wskazała te ustawy, wzięła je pod głosowanie. No i takie działania będą cały czas podejmowane, niezależnie od tego, co się dzieje. Zespół Parlamentarny do Spraw Legalizacji Marihuany będzie robił spotkania, nie wiem, z Ministerstwem Zdrowia, z Krajowym Biurem Przeciwdziałania Narkomanii, z posłami właśnie partii rządzącej, tak żeby przekonywać do tych pomysłów. Ja także mam swoje działania, które zaplanowałem. Tutaj Mam nadzieję, że na okolicy sierpnia, września one gdzieś się pojawią. Mam nadzieję, że Was mile zaskoczą, bo to jest projekt, nad którym dłużej pracowałem. W ostatnim czasie nie miałem jakby za bardzo dużo możliwości, żeby go przycisnąć i też uznałem, że tak naprawdę wakacje, czerwiec, lipiec, sierpień nie jest dobrym momentem, żeby właśnie tutaj z tym startować, więc myślę, że powrót po wakacjach we wrześniu będzie bardzo dobry. No i najważniejsza sprawa, to już jest któraś najważniejsza sprawa w tym temacie, ale po prostu w tym temacie jest tak dużo wątków, że nie chciałbym o niczym zapomnieć, a na pewno będziecie mieć dodatkowo wiele pytań po tym nawet jak obejrzycie ten film. Wielu z Was zastanawia się, czy takie ustawy konopne mają sens, czy one mogą przejść. Ja uważam, że tak, szczególnie w sytuacji, że są tam projekty dotyczące też konopi medycznych czy konopi przemysłowych i takie projekty mają duże szanse. Druga bardzo ważna kwestia i coś, co naprawdę łamie mi serduszko i powoduje, że naprawdę jest mi źle, to to, że do dzisiaj najpewniej jeszcze nie wystartowała inicjatywa Wolnych Konopi. Mówię najpewniej, dlatego że po prostu ta sytuacja może się zmienić każdego dnia, a jak się domyślacie, nagrywam to nie dokładnie w mojej urodziny, tylko chwilę wcześniej, bo chcę to jeszcze zmontować. Krótka sprawa. Inicjatywa Wolnych Konopi została złożona 20 kwietnia. Tak naprawdę najczęściej procedury powinny wyglądać tak, że już w połowie maja, pod koniec maja moglibyśmy oficjalnie zbierać. Od tego momentu byłyby 3 miesiące na zbiórkę przynajmniej 100 tysięcy podpisów. Oczywiście w naszym przypadku było tak, że Kancelaria Sejmu, marszałek Sejmu przyczepiła się do sformułowań, które były na karcie, co jest oczywiście rzucaniem kłód pod nogi i męczeniem obywateli, bo takie sformułowania były chociażby na kartach Kai Godek i spokojnie oni zbierali, złożyli to do Sejmu i nie było żadnego problemu. Ja uważam, że to jest po prostu tak, że Kancelaria Sejmu chciała się przyczepić i niezależnie czy znaleźliby to, czy znaleźliby coś innego, po prostu chcieli przedłużyć tą procedurę. No i jak widzicie, jest połowa lipca, nadal to nie ruszyło, jest wymiana różnych pism. Możliwe, że to właśnie teraz za chwilę ruszy. No i jeżeli ruszy, to tak w lipcu, w sierpniu, we wrześniu, to uważam, że jeszcze to nie będzie jakby duży problem, no bo nawet zobaczcie, sierpień, wrzesień, październik, to jest nawet okej, no bo w październiku studenci wracają na uczelnię. Ja sobie idealnie wyobrażam jeszcze w miarę ciepła jesień, łatwo jest zbierać podpisy, łapiemy okres trochę wakacyjny, trochę takiego powrotu do pracy i powrotów studentów, więc nawet to jest opcja, która by się dobrze ułożyła. Jeżeli będą to przeciągać, jeżeli będą nadal robić problemy tak, żeby to ruszyło na przykład listopad, grudzień, styczeń, to <laughs> uważam, że polskie państwo męczy obywateli i że to jest skandal i mam nadzieję, że do takiej sytuacji nie dojdzie. I najważniejsza sprawa jest taka, jeżeli oni nam rzucają kłody pod nogi, my róbmy swoje, czyli przekonujmy ludzi, przekonujmy polityków, działajmy w tym zakresie, żeby to się wszystko rozwiązało. W momencie, jak ruszy inicjatywa, po prostu dajmy z siebie wszystko, zbierajmy te podpisy, uzbierajmy z pół miliona, niech po prostu media się dowiedzą, niech wszyscy ludzie dowiedzą się, jak silna jest społeczność konopna w Polsce, jak wiele Osób oczekuje takich rozwiązań, żeby po prostu nikogo nie karać za posiadanie marihuany na swój własny użytek. Ja teraz nagrywam to w Czechach, bo tutaj też przyjechałem, żeby nagrać dla was film i tak naprawdę w tej sytuacji tutaj w Czechach nikt nie jest karany za to, że posiada do 10 gramów marihuany na swój własny użytek. Państwo się rozwija, Czesi są weseli, wszystko normalnie działa. Myślą teraz powoli o legalizacji marihuany i także w ogóle bardzo fajnie też Czesi rozwijają psychodeliki, ale to jest inna sprawa. Może też wam nagram film na ten temat później. Najważniejsza sprawa, słuchajcie, <laughs> kończę ten temat, bo też chcę jeszcze parę rzeczy zrobić. Jest to, że z okazji moich urodzin ja życzę sobie, żebyśmy wszyscy żyli w takim państwie, które po prostu jest dla obywatela, które po prostu nie męczy człowieka i gdzie po prostu nikt nie jest karany za posiadanie substancji na swój własny użytek. Tego życzę sobie i wam. No a skoro mam urodziny, to też piszcie mi jakieś życzonka, będzie mi miło. No i trzymajcie się mocno. Cześć.